E, grałem dzisiaj w Kangurka Kao. To jest e, gierka mojego dziecinstwa. Pamiętam, jak byłem e, mały, to grałem często w tego skoczka. E, no i tu, tu chodzi o to, żeby skakać, e, tutaj bronić się. No i ja troszeczkę już grałem i chcę pokazać właśnie, jak, jak w to grać. Tutaj bijemy pod lewy shift. O, i to taki bober teraz jest i on nam zadanie teraz, tak?
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Super! Gdzie mogę go znaleźć?
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić. Naciskając przycisk ataku...
No, to coś se bajturzy. Ogólnie tu chodzi o to, żeby bić i coś znaleźć, bo ja pamiętam. Dziwne sterowanko trochę jest. Chodzimy normalnie w, w San Andreas, ale bije się shiftem i kamera tutaj pod strzałkami jest. Co dziwne, że nie pod myszkiem. Ale można się przyzwyczaić. I teraz to, to jest bobrowy las taki. O, i na te bomby trzeba uważać. Zapomniałem. No i w tych skrzynkach czasami coś może być, ale nie zawsze było. Aj! Znowu. Ja już lepiej nie będę ich. Nawet już nie ma. I teraz tutaj szyszkami się rzuca do tych tabliczków.
Cześć, Kao!
O. I... Którym to? No którym? A, po T. Dobra. No nie trafiłem, ale teraz... Teraz już się uda. O, i on ta, taką y, łódkę daje. Aha, to trzeba wrócić. Aha, czyli to trzeba całą trasę sobie zrobić. O. No i udało się. Jeszcze! Za durny bober. To nie trafię tam.
Brawo! Potrafisz...
E. No i dobra, ja to pomijam, bo ja wiem, o co chodzi. I on tak skacze, fajnie takie akrobacje robi. I ten dzwonek trzeba zebrać. O, i to fajne! Bo nie wolno do ściany. Takie e, tutaj są takie rzeczy do robienia. No,
Witaj, Kao. Znalazłeś mnie.
Zawsze to mnie denerwowało. Ten głos tego, babs-, ba-, tego, no, tej muchy. Gdzie teraz? No wszystko. Do tej chałupy jego? No szczoka to jest. Ale ja już tu byłem. Czasami nie wiadomo o co chodzi, ale to... To trzeba poszukać. Tu się świecą te. Nie zbiera. Jaka głowa! Co za... Jak ta żyrafa. Widzicie? No i dobra. No to wracam, bo bez sensu tam. Gdzie to? Ta mucha mnie denerwuje. Będzie mi tu latać. A. Ona te drzwi otworzyła. Znowu też się mamy. To coś trzeba chyba... Do tego bobra? Jak mruczo! Chyba trzeba w to drzewo rzucać. Ale to myślałem, że jest jakiś celownik będzie, a nie ma. O, no! To trzeba było po prostu... Te muchy teraz! Dobra. Wszedł. Tu są takie dzięcioły są. Oj, znowu beczka. No gra bardzo pro... Ło! Ona jakieś takie podpowiadajki da, ale ja wiem, co robić chyba. Ale... Te, to nie wiem co to. Ale do tej beczki na pewno. No i znowu jedzie. Ale tu drzewo! Znowu do tych much. Co?
A niby taki waleczny. A, w-, a, a do wody nie. Co dziwne. No ale dobra. On to teraz... O. Może tu? Zawsze nie wiedziałem, co trzeba robić. A, tu coś jest. Ale to nic nie dało. Zapytam się tego babsztyla. No złaś.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a
No i nacisłem. No i tak szybko. Jeszcze raz muszę przeczytać.
naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku.
Głupie sterowanie jest. On robi jakieś... O! Szybko! Bo to się zamknie zaraz. Żeby nie dotknął. No i dobra. O! Z tym dziadkiem zawsze! A, bombę! Zwalną. Oj, to żyćko.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji.
No i dobra, on się chyba złapie. Uszami! Durna ryba. Dobra, tego dziadziusia wiem jak zrobić. To nie trudne. Ale to żyćko teraz weźmie? Nie. On idzie! Krucji! A jak ja mam to zrobić? Jeszcze ten mi to będzie tym młotem walił. A! Na te rybulce trzeba uważać. Dobra. Szybko!
No i dobre. Bardzo łatwe są te wszystkie przeciwniki. Nie wiem, czy tu się da jakoś te poziomy zwiększyć. Ło! Jakie kasztańce! Dwa! No teraz tego nie dam rady. Tak mówi. Może bomba... Nie ma. Teraz żyćko powinno mi dać. Dobra, pozbyłem się tego kasztańca. Aj, teraz się te, te łódki pokazały. Nie! Co za durny kangur! A tu pływa. No teraz tylko jeden. Dobra. To trzeba skoczyć i Q. No ho! Co za dureń! Dobra. Nie, nie będę.